Nadjeżdża Noddy, Noddy! Klaksonem wita nas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Wspólnych zabaw czas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Wszyscy są już gotowi, to szczęśliwy dzień. Noddy zbliża się, nadjeżdża Noddy, Noddy! Samochód słychać już. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Kraina zabawek tuż. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Już go witamy, śpiewamy, to radosny czas. Noddy jest wśród nas.
Znalezione, nie kradzione. W krainie zabawek jest dziś duży ruch. Ze stacji właśnie odjeżdża pociąg.
Proszę wsiadać, wsiadać, pasażerowie zabawkowego ekspresu!
Uuu! Jej, też bym chciał tak robić. Puf, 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 puf. Pieniążek! To będzie mój szczęśliwy dzień. Co mam z nim zrobić? Zachować go na potem? Czy od razu coś kupić, na przykład cukierki? Jej, następny pieniążek. To mam dwa. Teraz wiem, co robić. Jeden zaoszczędzę, a za drugi coś sobie kupię. Rety, trzeci pieniążek. Co robić, co robić? Zaoszczędzić dwa, wydać jeden. Nie oszczędzać, wydać trzy. To czwarty.
Jej, ten jest piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Więcej pieniążków nie widzę. Rety, znalazłem 10 pieniążków. To prawie fortuna. I wszystkie są moje. Ale co zrobić z taką ilością? Jasne, wiem już, co teraz zrobię. Dino, chcę to kupić.
Ale co, Noddy?
Ten wielki model kolejki. Proszę.
O której kolejce mówisz?
Wiesz dobrze, Dino, o tej, która mi się tak podoba i wygląda jak zabawkowy ekspres. Ma wagony pasażerskie i towarowe.
Nie przypominam sobie, żebym miała coś takiego.
Nie żartuj sobie ze mnie, Dino. Wiesz dobrze, o czym mówię.
<laughs> Oczywiście, że wiem, Noddy. Przecież co tydzień każesz mi go wyciągać, żeby sobie na niego popatrzeć.
To właśnie ten. Zawsze bardzo chciałem go mieć, ale nigdy nie miałem tylu pieniążków.
Właśnie, bo ta kolejka jest bardzo droga, Noddy. Kosztuje 10 monet.
Chodzi o takie 10 monet?
Noddy, skąd masz tak dużo pieniędzy? Zarobiłeś je jeżdżąc taksówką, czy może spadły ci nagle z nieba?
Nic nie powiem, ale już prędzej spadły z nieba. Więc mogę ten pociąg?
Oczywiście.
Dzięki! Uhu! Mam! O! Jest dużo ładniejszy niż pamiętałem. I jest tylko mój. Uhu! Nadjeżdża maszynista Noddy! On robi czu, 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 po chwili zaś hu, hu. I każdy chciałby wiedzieć, dokąd pędzi pociąg mój. Kołysze się i gwiżdże, stukoczą koła w takt. Przez miasta i miasteczka śpieszy się i pędzi w świat.
Bardzo ładnie, Noddy. Masz naprawdę śliczną kolejkę.
Właśnie ją kupiłem za 10 monet.
O, naprawdę? To dużo pieniędzy. A skąd je miałeś, Noddy?
Leżały na drodze.
Na drodze powiadasz. Ktoś musiał je zgubić, a czy wie o tym pan Plot?
No, nie. A powinienem znalezione, nie kradzione. To znaczy, że ktoś zgubił, miał pecha, a ja szczęście, bo je znalazłem.
Masz rację, Noddy. To bardzo miło znaleźć na ziemi pieniądz. Ale ty ich znalazłeś dużo. Ktoś pewnie ich potrzebuje.
Jak pan Plot się dowie, ten, kto je zgubił, zgłosi się i będzie chciał odzyskać. A wtedy będę musiał oddać kolejkę. To niesprawiedliwe. Bardzo polubiłem mój pociąg. Bardzo, bardzo, bardzo.
Noddy, tylko od ciebie zależy, co zrobisz.
Nic nie powiem panu Plodowi.
Jeśli tak postanowiłeś... Spójrz, pan Plot rozkleja jakieś plakaty. Panie Plot, czy coś się stało?
Tak, to bardzo smutne. Pani Kręgielek robiła dziś rano zakupy. Miała dziurę w portfelu i wypadły jej wszystkie pieniążki.
Jak dużo?
10 monet, trudno uwierzyć.
O.
Żeby tylko ktoś uczciwy je znalazł. Ona ma tyle dzieci do wykarmienia i ciężko pracowała na te pieniądze.
O. Zaraz wracam, panie Plot.
Dokąd pobiegł Noddy?
Chyba pobiegł zrobić dobry uczynek.
Panie Plot, odda pan te pieniądze pani Kręgielek? Znalazłem je na drodze dziś rano.
Ho, ho, Noddy, postąpiłeś wyjątkowo uczciwie.
Poprosiłeś Dinę, żeby zabrała twój pociąg i oddała pieniądze. Jestem bardzo zadowolony, że tak postąpiłeś. Bardzo słusznie w rzeczy samej.
Mam nadzieję. Czasami robienie dobrych rzeczy wcale nie jest zabawne. No, naprawdę chciałem tę kolejkę.
O, pani Kręgielek.
Noddy, przyszłam osobiście ci podziękować za zwrot moich pieniędzy. To było bardzo, bardzo miłe.
I uczciwe.
Chyba tak. Cieszę się, że odzyskała pani pieniądze.
A ponieważ tak postąpiłeś, poprosiłam maszynistę, żeby ci pozwolił poprowadzić pociąg. I on się zgodził.
Naprawdę? Ja? I będę mógł zagwizdać?
Oczywiście, że tak.
A na dodatek otrzymasz od nas wszystkich nagrodę za uczciwe zachowanie.
Ojej, parowóz do mojej ulubionej kolejki. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Możesz przychodzić i co jakiś czas kupować kolejne części, aż uzbierasz całą kolejkę. Oczywiście, jeżeli tylko zechcesz.
Oczywiście, że zechcę. Znalezione, nie kradzione, ale warto być zawsze uczciwym.
Proszę wsiadać, wsiadać! Dziś zabawkowy ekspres prowadzi Noddy!
Brawo, Noddy! Świetnie! Odjazd! Świetnie, brawo, Noddy!